Pani trener, GieKSa wraca dzisiaj do treningów. W jakich nastrojach i czy udało się odpocząć, bo te wcześniejsze miesiące były dla Was bardzo intensywne?
Tak, myślę, że tu każda zawodniczka, jak i członek sztabu znalazł chwilę na odpoczynek i taką regenerację, a przede wszystkim naładowanie baterii na ten okres przygotowawczy, a tutaj myślę, że dzisiaj dziewczyny wróciły wszystkie uśmiechnięte, w pełni zdrowe. Każda tak naprawdę zrealizowała plan, który był założony na tą przerwę, jeśli chodzi o treningi indywidualne, więc tak naprawdę cieszymy się i myślę, że jak pierwszy trening dużo entuzjazmu i mam nadzieję, że na boisku też dzisiaj będzie dużo uśmiechu.
Jak mają wyglądać dla GieKSy te najbliższe dni i najbliższe tygodnie?
Mamy zaplanowany obóz przygotowawczy w Opalenicy. Tak naprawdę zagramy 6 gier kontrolnych z wymagającymi rywalami, więc myślę, że tutaj wszystko, co sobie założymy, mam nadzieję, że uda nam się zrealizować i pogoda nie pokrzyżuje nam planów.
Przed nami, wiadomo, trudna runda wiosenna, ale także dodatkowe wyzwanie w postaci Pucharu Polski i to pewnie też jest jakiś cel dla drużyny.
Tak, no jeśli gramy w Pucharze Polski, to co powiedziałam, tam trzeba wygrać każdy mecz. Tu następna kolejka Pucharu Polski jest zaplanowana na 18 lutego i tak też przygotowujemy się, jeszcze nie znamy losowania, ale bez względu na rywala chcemy się przygotować już na 18 lutego, żeby być, że tak powiem, w miarę optymalnej szczycie formy.
Czy te plany treningowe wyglądają podobnie do tego, co drużyna realizowała rok temu? No bo wtedy wiemy, że wszystko zakończyło się kapitalnie, więc teraz wystarczy to po prostu powtórzyć?
Myślę, że w sporcie nie wystarczy powtórzyć, trzeba ciągle robić progres i gdzieś tam budować. Mamy plan, co chcemy zrealizować w tym okresie. Chcemy, tak jak powiedziałam, pracujemy konsekwentnie i wiemy, co przeanalizowaliśmy dobrze tutaj nasze wszystkie mecze tak naprawdę z poprzedniej rundy. Wiemy, gdzie można jeszcze szukać naszych atutów i co jeszcze uwydatnić w grze i mam nadzieję, że solidnie popracujemy te mocno indywidualnie też każda zawodniczka i wierzę, że to przyniesie zamierzony efekt.
A jak na teraz wygląda sytuacja kadrowa zespołu, bo wiadomo, że jesienią musieliśmy sobie radzić bez kilku czołowych zawodniczek. Jak wyglądają szanse na ich powrót w trakcie choćby okresu przygotowawczego?
Myślę, że tutaj już Klaudia Maciążka i Amelia Binkowska są na ostatniej prostej i czekamy tak naprawdę w tym tygodniu, w następnym ostatnie badania i gdzieś tam wizyty kontrolne u lekarzy i tak naprawdę są z nami na boisku już od dłuższego czasu. Patrycja Kozarzewska tak samo wraca. Myślę, że tutaj Oliwka Malesa i Julka Langosz też gdzieś tam ich rehabilitacja, na pewno jeszcze musimy poczekać na te dziewczyny, ale na pewno cieszy to, że w sezonie przygotowawczym te zawodniczki już dołączą do nas.